Witam wszystkich ponownie. Dzisiaj kolejny przepis na buraczki. Tym razem z papryką. Mój rodzinny, sprawdzony przepis już od lat. Są pyszne i robię je zazwyczaj na zmianę z tradycyjnymi buraczkami. Zapraszam na przepis, bo będzie pysznie. Jeśli chcecie przepis również na tradycyjne buraczki, to znajdziecie go na samym końcu filmu. Składniki wypisałam również pod filmem. Zaczynamy od buraczków. 3 kg buraków wyszorowałam porządnie, zalałam wodą i będę pod przykryciem gotować do miękkości. Następnie odcedzę i wystudzę. Buraczki już ugotowane, przestudzone, mogę je obierać. Musimy je obrać i zetrzeć na tarce o grubych oczkach. 3 kg buraków starte na tarce. Możemy robić dalej. Teraz papryka. Musimy pokroić w paseczki cienkie. Takie nie za duże. Najpierw zabieramy nasiona i kroimy w paseczki, ale nie takie przez całą paprykę, tylko takie krótkie. No mniej więcej takie. Kilo 200 papryki pokrojone w cienkie paseczki. Teraz cebula. Pół kilograma cebuli kroimy drobno w kostkę. I również dorzucamy do reszty warzyw.
Do warzyw dodajemy cukier 3/4 szklanki. U mnie szklanka zawsze ma 250 ml. 3/4 szklanki octu jabłkowego 6% i 3/4 szklanki oleju. Do tego jeszcze oczywiście sól do smaku. 2-3 łyżeczki. Musicie próbować, jak już wszystko wymieszacie. Zawsze możecie trochę dosolić. No i mieszamy dokładnie. Dobrze wymieszane buraczki wkładamy do słoików. U mnie słoiczki są po 330 ml. Słoiki zakręcamy i wstawiamy do pasteryzowania do garnka na bawełnianą ściereczkę. Zalewamy zimną wodą do 3/4 wysokości. Nakrywamy pokrywką i stawiamy na gazie. Pasteryzujemy od momentu zagotowania się wody w środku na małym ogniu przez 15 minut. Po tym czasie możemy słoiki wyjmować z garnka. Po wyjęciu odwracamy do góry dnem i zostawiamy do całkowitego wystygnięcia. I gotowe! Jeśli podobał się Wam mój przepis, to zostawcie łapkę w górę, naciśnijcie subskrybuj, jeśli jeszcze tego nie robicie, żeby być na bieżąco z moimi przepisami. Po więcej pomysłów zapraszam również na moją stronę swojskiejedzonko.com oraz na moje playlisty na YouTube. Do usłyszenia!